No i jedziemy tym potworem! Odpaliła bez problemu, za pierwszym, no dobra, za drugim kopnięciem, za drugim kopnięciem. I jedziemy, tutaj się wszystko trzęsie, tutaj nie wiadomo, czy coś, czy ten bieg wejdzie, czy nie wejdzie, czy skrzynia wyskoczy. Zupełnie nie wiadomo, co tutaj się stanie. Tutaj się normalnie nie skręca, tutaj nie wiadomo, czy ona zahamuje, czy ona nie zahamuje. Ale o to właśnie w tym chodzi, kurwa. Zobacz, teraz sobie wystartujemy chyba z jedynki. Dobra, dwójka weszła ledwo. Tu jest zawsze ryzyko, tu nie wiesz, czy wejdzie, czy nie wejdzie. Czy coś odpadnie, czy nie odpadnie. Czy rura odpadnie tym razem, czy coś innego. Jedziemy przez błoto, przez gówno, ale to jest naturalne, kurwa, środowisko tego motocykla, kurwa. I trója, teraz idzie. Zobacz, kurwa. Zapierdala jak dzik. Tutaj kierownica ledwo skręca. Tu mi łożysko chyba odpadło, jak ostatnio rozbierałem. I tak ciężko skręca, no ale skręca. To najważniejsze. O kurwa, coś nam przerywa. No i fajnie. I co, kurwa, paliwa nie ma już? No i sobie kurwa pojeździło. No to sobie pojeździło. Ale czy to chodzi o paliwo? Paliwo się wylało. Paliwa myślę, że tu jest sporo. Paliwo cieknie, ale jechać nie chcę. Najgorsze, że ja tak daleko już zajechałem. I nie pojedzie chuj, kurwa. I co ja mu tu teraz zrobię? Będzie kurwa vloger pchał. No to se kurwa popchamy. Tak, kurwa, jazda. Popchamy sobie. Ile mamy? Kilometr albo półtora. Rękawiczki kurwa nowe. I na chuja się zdadzą, zaraz mi tak gorąco. Ubrałem się kurwa tak ciepło. Teraz jest mi w chuj gorąco.
Się zachciało, kurwa. Przejażdżki gruzem, kurwa. Starym. I o chuj mu chodzi? Nie wiadomo. Umarła już. Tak się rozgrzałem, że kurwa rękawice niepotrzebne. Po co? Kask kurwa też za gorąco już mi. Leciutkie, zwrotne. Tak jakbym cięższy rowerek. No, śmieszne jest, bo w tym roku latem właśnie zmieniłem nowy gaśnik. Taki nowy, taki lepszy. Taki trochę droższy. Taki ładny, taki ciężki w ręce. Od razu widać, że porządny gaśnik. Nawet na przeglądzie byłem. dwadzieścia kilometrów zrobiła. W tej weftę. Przegląd przeszło, nawet światełka działały, nawet hamulce dokręciłem. Kurwa, hamowały. A teraz Franca takie coś wymyśliła. A też śmiesznie było, bo dwa lata nie jeździłem. Rok temu chciałem się przejechać, oczywiście nie odpalała. Myślałem, że pewnie tam się gaźnik zawiesił, tam trzeba byłoby go tam troszkę porozkręcać i by jeździła. No ale już brakło czasu i chęci. No i w tym roku mówię, zobaczymy. Może da się to szybko zrobić. I gaźnik, sam gaźnik przeczyściłem, porozbierałem. Wszystko działa, nic się nie zawiesza, ładny, nowy, czyściutki. Znaczy nowy, stary jeszcze. Ale w ogóle paliwa nie lało. Pompowałem, w ogóle nie lało. No to mówię, idzie, idę dalej. Jak tu nie ma paliwa, to trzeba szukać dalej. No i mówię, kranik. Może kranik coś. No jak odkręciłem, kurwa, kranik. Jak zaczęła lecieć gnojowa sraczka taka brązowa, kurwa, o zapachu rdzy, zgnilizny i benzyny, kurwa, wymieszanej z olejem. No to mówię, a hej, kolejna mamy problemik. Kolejna przyczyna do rozwiązania. Kranik zajebany, zardzewiały, bak cały zasyfiony, zardzewiały. I co robić? Nowy bak kupić? No tak nie bardzo. Trochę tak smutno. Znalazłem jakieś odrdzewiacze. Płukankę zrobiłem porządną. Najpierw tam śrubek nawpierdalałem, nakrętek jakiś. I maglowałem, żeby ta rdza wszystka odpadła, podrywała się.
Potem tym odrdzewiaczem jakimś tam się moczyła długo. Drogie to było jak cholera, ale fajnie się wymoczyła. Potem benzyną wypukałem i no i fajnie, było naprawdę widać efekt. Że jak wypukałem, się okazało, że nie leci. Znaczy do gaźnika już leciało, ale jakby dalej nie szło. I mówię, kurwa, ten gaźnik jakiś jebany chiński tam założył poprzedni chyba. Taki sam zamówiłem, tylko że chyba trochę lepszy, trochę droższy. W rękę jak się go wzięło, to od razu taki solidniejszy, cięższy był. To chyba lepszy. Filtr paliwa założyłem, wężyki nowe, poskręcałem. No i trochę pojeździłem odrobinkę. I teraz fajny odcinek miał być, że na W S C zapierdalamy. Mieliśmy robić rekordy prędkości. I masz, i chuj. I kurwa pchaj to gówno. Zajebane jeszcze.